Co tam, Gitka? Gicia, ty jesteś wciąż bez domu?
Chodź, idziemy.
Tak, wszystko dobrze, chodź.
Gicia takie ma łapeczki, zobaczcie. Taka sunia, taka sunia. Łobuziak tak naprawdę, ale tutaj może na piękne oczy coś się uda, prawda?
No i się zrobił dzielny.
Gitka, no. Gitka, nie udawaj, wszyscy wiedzą, że ty jesteś łobuziara. Co? Malutka? <laughs> No, Gitka taka jest, zobaczcie, taka jest nasza Gitka. Gitka, czemu ty jeszcze w schronisku jesteś, mała sunia moja? Chodź tu, sunieczko. Oj, tok, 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 sunia malutka. Tak? Gita, słuchajcie, w schronisku czeka.